Murssal mieszka we Frankfurcie, ma dwie siostry i jest uważany za dobrze zintegrowanego. Jednak rodzice ledwo mówią po niemiecku. Rodzina jest w Niemczech od kilku lat. Ojciec małżonka Abdul szuka mężczyzny, żeby się z nią ożenić w Afganistanie. Ona też powinna tam mieszkać. Jej ojciec, który pracuje jako dozorca we Frankfurcie, płaci posag. Ale Murssal odmawia małżeństwa z człowiekiem, którego nie zna i przenosi się do Afganistanu. 27 grudnia 2013 roku jej ojciec udusił ją i wyjechał do Afganistanu. Sąsiedzi dzwonią na policję. Gliny znajdują zwłoki na krześle, związane ręce, przyklejone usta. Na miejscu zbrodni są inni członkowie rodziny. Nie wiadomo, czy zostaną one później zbadane. Podobno ojciec sfotografował ciało. Ponieważ w Afganistanie pokazuje te zdjęcia rodzinom, aby udowodnić, że przywrócił honor swojej rodzinie. Pewnie też dostaje z powrotem swój posag. Międzynarodowy nakaz aresztowania zostanie wydany. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu i pomoc w budowaniu dużej bazy danych historii o zabójstwach honorowych. Prosimy o subskrypcję naszego kanału Zabójstwo Honorowe.